No to właśnie wyruszamy w kolejną wyprawę. A dzisiaj jest niedziela, 12 kwietnia, czyli kolejna wyprawa. Tym razem jesteśmy w okolicach Nowego Dworu Mazowieckiego, czyli zupełnie z drugiej strony niż wczoraj. Pogoda przepiękna. Dzisiaj to po prostu wiosna, to mało powiedziane. To już raczej jest <laughs> prawie lato. Więc jesteśmy w dobrych nastrojach. Ciekawe, co uda się nam dzisiaj wypatrzeć, sfotografować i nakręcić. Tętniące życiem. Słyszę odgłosy ptaków, więc no, zapowiada się ciekawie. Bardzo ciekawa kraina. Więc dzisiaj mamy takie klimaty. Udało nam się dojść nad samą linię brzegową. No jest uroczo i jest mega gorąco. Ja już się zaczęłam powoli <laughs> rozbierać. Także dzisiaj jest cudowny dzień. No właśnie, ja przez to nie przeskoczę, ale widzę wyraźne ślady, że tędy najprawdopodobniej łoś przeskakiwał. No musimy poszukać innego przejścia.
Widzisz dziury?
A, czyli mamy mokry bucik na słoneczko i suszymy. Mamy taką małą przygodę. Nie mamy skarpetki, ale mamy <laughs> chustę maskującą, więc ona posłuży jako tymczasowa skarpeta, a druga będzie się suszyć przy plecaku. Szeroko nogi. A, super ławeczka.
O, cały ten... Czasami trzeba zbudować sobie przeprawę, żeby pokonać <laughs> kawałek jakiegoś bajora. I to właśnie robimy teraz. Staramy się okrążyć to jezioro, które pokazywałam na początku. To jezioro według mapy się już skończyło, ale nadal ciągną się te tereny podmokłe, więc jeszcze pewnie parę kilometrów zrobimy. I kolejna przeprawa. Cały teren jest podzielony, poprzecinany takimi małymi kanałkami. Co chwilę musimy mierzyć się z przeprawami. I kolejna magiczna czatownia przytwierdzona do potężnego drzewa. A za chwilę tam też będę. Ale potężne kuby obrosły ścięty pień. Wyglądają, jakby były zrobione, nie wiem, z jakiegoś kamienia, jak rzeźby. Jesteśmy nad drugim jeziorkiem. Ta sama miejscowość. Teraz postaramy się obejść drugie jeziorko. No, jesteśmy teraz nad drugim jeziorkiem. Z drugiej strony brzegu. No, ten brzeg zdecydowanie jest taki bardziej zagospodarowany. Można tutaj dojechać, zaparkować samochód, przejść się brzegiem, przysiąść na jakichś ławeczkach.
Ale ja chyba wolę te dzikie klimaty zdecydowanie bardziej. No i dalej nie pójdę. Zakaz wstępu, pomost prywatny.